Kochani, jak już wiecie z poprzedniego filmu, zostałem posądzony o rzeczy, które nigdy w życiu się nie wydarzyły. I nie jest łatwo wrócić do domu po zamknięciu na czterdzieści osiem godzin i w domu jest cisza, pusto, nie ma dzieci, którymi się opiekowałem, które wychowywałem. Jest naprawdę przykro. No zostałem sam. W domu nie ma dla nich żadnej pościeli, żadnej kołdry, żadnej poduszki. Jakby przyszli do mnie, to nie mają się pod czym wyspać. Ale Beata podrzuciła mi dwie kołdry, dwie poduszki. Ja tylko poszyję pościel i będzie zabezpieczenie, bo nie wiem, kiedy dzieci wrócą, kiedy przyjdą do mnie, kiedy przyjdą mnie odwiedzić. No nie wiem, zobaczyłem, no. Zobaczymy. Biorę się do roboty, do szycia. Kołdrę mam już uszytą, już jest gotowa. Teraz idę uszyć poduszki. Wielkość już mam dociętą. Teraz tylko poszywać to na maszynie. Tak, zamek już wszyłem. To będzie poduszka. Jak widzicie, poduszkę już mam uszytą. Poszła na kołdrę tak samo. I jak tylko Krzysiu się pojawi u mnie, a będę walczył o to bardzo mocno, będzie miał gdzie spać i takie jego upragnione spanie na łóżku piętrowym. I teraz w dniu, kiedy mnie aresztowali, robiłem to boczne razem z Krzysiem.
Krzysiu mi przytrzymywał, ja przykręcałem, on później to wszystko pomalował pędzlem. Z drugiej strony wam pokażę, że narysował takie rysunki w nowych listwach drewnianych, narysował takie rysunki. Później chciał to zamalowywać, a ja powiedziałem, zostaw, bo to będzie bardzo fajny widoczek dla ciebie. No i tak żeśmy się e, później umyli i zabraliśmy się i po obiedzie poszliśmy do parku i tam byliśmy chyba z cztery albo więcej godzin, żeśmy się bawili. I Krzysiu tak bardzo cieszył się, że będzie już spał od tamtego nieszczęsnego dla mnie poniedziałku, że już będzie spał na górze, a Michał będzie spał na dole, bo było odwrotnie. Losy potoczyły się inaczej, ale wszystko jeszcze przede mną. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Michał tak samo ma naszykowane łóżko. Prześcieradła zrobiłem całkowicie nowe. Obszyłem dookoła gumką, żeby im się nie ściągało. I czekam teraz na moje ukochane dzieci.